Cześć wszystkim, ja jestem Grein. A to jest kolejny odcinek. Powiedzcie mi, jak to jest? Jak to jest, że niestandardowe filmy z tej gry, typu jestem zły, zawsze pojawiają się wtedy, gdy frakcja, którą walczę, to leśne elfy. Przy demonach było tak samo. Musiałem grać leśnymi elfami, nagle musiałem robić materiał, w którym robię głupie rzeczy. Nie wiadomo, dajcie mi łuczników, bo oni są najlepsi.
Nie tylko dom Tiru kryje się w tych wodach, według starych legend. Starożytne artefakty mają być tu zakopane, a potrzebne są elfy.
Ale mi odjechało. Kunie jakieś artefakty. Findan, pierdol to. Jedź do tiru. Daj sobie z tym spokój. No Jezu. No tak, no chcę was. Pokażcie mi to. Jezu, ja myślałem, że będę miał więcej tych. Ale magia zniszczenia. Pierdolę, pokażę wam magię światła moją, patrzcie. Niestety nie mam prawej mocy. Niestety, ale mam jakieś słowo światła, teleportację, mam wskrzeszenie. Prawej mocy grupowej nie mam. Prawa moc grupowa i przyspieszenie grupowe to są dwa czary, które najbardziej lubię z magii światła. Bezsprzecznie najbardziej mi się podobają. I zawsze jak biorę magię światła, to myślę głównie o tych dwóch czarach. Nawet nie o wskrzeszeniu, nawet nie o magii światła, no tym, o, jak to ma, słowie światła. Zawsze myślę o przyspieszeniu, o prawej mocy, bo one są zajebiste. Proszę was. Chodź na tych. Przyłączą się. Bardzo dobrze. Dwóch was jest, kurwa mać. Po co mi dwóch? Nawet nie będziemy walczyć z tymi łakami. Przynajmniej tyle. Przynajmniej tyle. Dobra, weźmy to. Pamiętam, tutaj się zaciąłem. Nie tutaj, na kolejnej misji. Na kolejnej misji się zaciąłem, bo faktycznie miałem problemy z nią. Ja chyba jestem teraz na bardzo łatwym poziomie, ta. W sensie nie zmieniałem poziomu trudności, o. W tym sensie. Nie zmieniałem poziomu trudności, bo kurwa mać, w sumie. Dajmy sobie spokój.
To tak, to fajnie jest przejść grę na ciężki. Ale właściwie to ostatnio oglądałem taki ten. Oglądałem materiał. Goście byli ci. Goście właśnie rozmawiali o poziomach trudności. I ogólnie rzecz biorąc jest różnica między tym, kiedy gra jest trudna, a kiedy jest nużąca. I gra na ciężkim w patch 1.2 jest nużąca po prostu. Nie jest ciekawa, nie jest interesująca. Nuży. Stop. Za grosze to mogę kupić ten. Chodź na ty. Dobra, jak coś to będziemy się wymieniać. Ty! Kilku was jest. Zapiszmy sobie. O! Możecie zobaczyć, jak bardzo zdesperowany byłem przy poprzedniej misji. To jest Sylwana 2.0. W momencie, jak sobie grałem na tym, już grałem na bardzo łatwym. Jest kampania. Ale chyba gdzieś była jeszcze zwyczajna Sylwana. Sylana, przepraszam. Jest. Sylwana, tak to nazwałem, nie wiem dlaczego. To jest jak też alternatywne taktyki. Ja chciałbym zobaczyć statystyki Kolosa. Oni strzelali? Już nie pamiętam. Powtórzmy, chuj tam. Mamy tą. Mamy umiejętność. Nie, nie strzelają. No to chyba powinno pójść okej, no. Ten już ginie. Znaczy ja wiem, że... O, podwójne szczęście na tej strzale, kurwa. O, proszę bardzo. No oni mi mówią o stratach. Oczywiście, zgódź się, trzeba się zgadzać na takie rzeczy. Dobra, zaraz będziemy pod łucznikami. Dobrze to zrobić przed końcem tygodnia. Bardzo dobrze. Co tu jest? Znam już ten czar. Odbicie pocisku, spoko. Ogólnie rzecz biorąc, Findan też strasznie silny się zrobił. No i masz. Nie. Jebać.
Technicznie rzecz biorąc, klątwa tak się nie przyda, bo będziemy walczyć z nieumarłymi. Ale co zrobisz? O, proszę bardzo. Nie wziąłem tych łuczników pierdolonych. Wróć się. Mamy jakiś limit czasowy? Nie. Dobra. Musimy znaleźć artefakty. Zastanawiam się, czy one się zapiszą, skurwysyny, do kolejnej misji. Dobrze by było, jakby tak było. Miałoby to sens. Dobrze. Dobrze nam idzie. Tych na pewno chcemy ulepszyć. Tych, żeby ich skonsolidować. No. Ale mimo wszystko ja bym zrobił, czekajcie, na pół bym ich podzielił. Bo raczej tutaj jednostki będą w małych liczbach i takie rozdzielenie będzie faktycznie sensowne. Weź to. Dobra, jedź na dół. Jedziemy. Kolejne, mam nadzieję, jednostki ochotnicze. Bardzo dobrze. Pojedyncze. To może być ich nawet 10, jak są pojedyncze. Z tego co pamiętam. A, nie widać tam nic. Mapa się nie odkryła? Zapiszmy. O, nie zapisałem wtedy. Pokazałem wam, co chciałem pokazać, ale nie zapisałem. Dobra. Robimy dalej. Ogólnie rzecz biorąc, nie pamiętam, ile to było. Chyba z 5 razy. Nawet nie 5, więcej. Znaczy 5 takich pełnych, bo potem są jeszcze jakieś te mniejsze rany. Mówię o poprzedniej misji, ile razy zaczynałem ją. Tak, żeby w pełni zagrać od nowa, to chyba z 5. Ale to są takie pełne już, naprawdę. Takie, podczas których gram 3-4 miesiące? W sensie w grze miesiące. A wiesz, to nie jest głupi pomysł. Zostań tu. Skorzystajmy z tego, że jesteśmy szybcy. Co ty tam masz? Musisz mieć jakąś grupową, prawda? Grupowa boska siła. Może być. Daj no. Tym bardziej, że teraz w inicjatywę podskoczyłeś. Idealnie. Was jest 5, to dobijcie tamtych.
Dobrze. Prawa moc, przyspieszenie, przyspieszenie. Na was na przykład. Okej. Ten jeszcze nie podejdzie. Dobij. Dobrze. Nie chce mi się nawet nimi czarować. Dam sobie radę bez tego. Proszę bardzo. Ty już możesz strzelić. Strzelmy wszyscy. Na szybko. O. I dobrze. Podgryzam sobie cokolwiek, bo... Nie no, skrzynię weź. Bo wiecie, jak to jest. Ja jeszcze oczywiście mam w zwyczaju nie jedzenia rzeczy. Ale chwila, no. Ja tutaj muszę przede wszystkim pojechać. Czuję, że tam jest gdzieś kurwa artefakt czy co innego. Nie powinienem tego omijać. Weź złoto. Zaraz będziemy brać expy, ale to zaraz. Proszę bardzo, pan wampir. Pan wąpierz. Jak to niektórzy mówią. Zaraz do pana pójdziemy, tylko najpierw. Oj, powinienem zapisać to. Przed tym wszystkim. Mam nadzieję, że... A jednak. Rusz się tu. O, zajebiście. Zajebiście. Dobra, oni zaczną już do mnie wlatywać, więc trzeba jak najszybciej. Ich wszystkich. Dobrze. Specjalnie to zrobiłem w ten sposób. O, jeszcze grupowe oczyszczenie jest, dobra. Zastanawiałem się, jaki jest grupowy czar kolejny, który dostałem, bo nie zauważyłem wtedy. O, zajebiście, jeszcze morale dostał. Damy już radę. Okej. O, także wszystko okej. A ja mówię, podgryzam sobie coś, bo mam w zwyczaju siedzieć głodny przez Bóg wie ile. A powiedzmy, że w moim przypadku nie jest to dobry pomysł. Kurwa, to jest tak chujowe. Odbicie pocisku i wytrzymałość. Dobra. Wezmę, bo nic innego mi lepszego nie przychodzi do głowy. Co poradzę. Okej, to wygląda jak miejsce, w którym mam zdobyć ten jeden z artefaktów.
Kilka. Dobra, jak jest ich kilka, to trzeba zapisać. Jak jest ich kilka, to trzeba zapisać. Ej, jajaj. Niedobrze. Jak chcecie się ustawić? Ciekawe ustawienie, ale ja bym ich rozproszył bardziej. Bo nie wiem, czy aby ten ich atak tutaj nie przewodzi prądu. Może być w ten sposób. Aha. Tego. Dobrze. Teraz grupowa boska siła. To będzie ok, mi się zdaje, no. Co ma być nie ok? Jak może być ok? Zabij tego. Strzel już. Ty akurat strzel. Chodźmy tu. Okej. Dobra, zrobione. Zrobione, bez strat, to najważniejsze. Żeby nie tracić. Pytanie, jak jest na zewnątrz. O! To jest ciekawe. Sfora, kurwa. Sfora? Nie pojebało kogoś przypadkiem? Czarów znam, strzała. Wiele. Nie no, ale ja nie chcę strat, ludzie. No nie wiem, ja bym was ustawił tutaj. Jak mocno się da. Jak głęboko się da. O. W takim wypadku oczywiście wolałbym, żebyście podpełzli gdzieś tu. Dobra, widzicie, nie mogą tędy przejść. Idealnie. Nie byłem tego pewien, bo jak zwykle nie jestem tego pewien. Nie kojarzę mechaniki za grosz. Oj, niedobrze. Dobra. Bałem się, że ten skurwysyn nie zostanie zabity do końca. Ale jest okej. Ale jest okej. Chodź tu. Pojedynczy smok. To, dobra, to jest to. To jest to, co nam jest potrzebne. O! Kolejne jednostki. Idealnie. Patrzcie, kurwa. Co chwila tutaj jakiś obóz z elfami. Ale jak coś, to nikt nie wie, gdzie jest Tiru. Że Tiru w ogóle istnieje.
Ech. Chodźmy tu. Wiele. Dobra, chodźmy tu. Zapiszmy sobie jeszcze raz. Bo jeżeli się okaże, że będę miał straty i to takie, z którymi się nie będę zgadzał, to będzie mi przykro. Teraz tu. Ścigaj. Nie ma co im dawać uciekać. Sfora. To już trochę gorzej. Zapiszmy jeszcze raz. Na trójce może być. Nic takiego się nie stało. Oho. Właśnie z nimi będę miał problem. Trzeba ich rozdzielić. Ty. Tak, tak, tak. Niedobrze. Skurwysyn się ruszy. Może ich wskrzeszę. Kurwa. No wskrzeszę ich, ale nie wszystkich. Na tym polega problem. Ale 9 rusałek. I tak mi nie były potrzebne. Exp się chociaż przyda. Prawda? Prawda. 6000 na jednym, na drugim 5700. No kurwa. Brać. Brać i brać. Chodź na ty. Nie. Nie pozwalam na straty. Może być. Nikt do mnie nie podejdzie. Idealnie. Daj tego. Obrażenie od zaklęcia 120. Niby nie głupie, nie? Może powinienem... Użyję. Jebać biedę. A tamtego nie? No tamten jest nietykalny, kurwa. Dobrze, spokojnie. Wszystko mam pod kontrolą. O, mówiłem, że mam wszystko pod kontrolą. Oczywiście, że mam. A tak.
Zapiszmy jeszcze raz, bo lisze to też nie jest, kurwa, nic przyjemnego. Okej, na szczęście się udało wynegocjować brak strat. Tutaj też. Zajebiście. Ja wiem, że to jest 6 rusałek i trochę niepoważnie się teraz zachowuję. Ale w sumie w ten sposób. Wydaje mi się, że tutaj nie mogą wejść. Mam nadzieję. No. Dobrze zrobiłem. Jestem bardzo zadowolony. Zastanawiam się. Poleć tu. No. Bardzo dobrze. Dwóch mogę zajebać. Znaczy ja wiem, że on jest ubity. Ale zawsze. No daj grupową. Tą. Jest dużo, dużo potrzebniejsza. Żeby go przesunąć w turze. Naprawdę. Odporność na magię, no tak. Wytrzymałość. Strzel w niego po prostu. My tak się składa, że nie chcemy testować wytrzymałości na czymkolwiek. No strzel. Dobra. Przesuńmy ich jak możemy. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. 4. Dobra. W sumie. Dobra, mamy róg. Łuk, znaczy. Łuk z rogu. O! A te skąd się wzięły? No zajebiście, nie? Żebym miał jakieś problemy z tym. Jestem bardzo zadowolony. I łuk mamy. 4. Dobrze, teraz trzeba na koniaka. Kurwa, akurat płaski teren, co?
Ale myślę, że damy sobie radę bez strat. Bo czemu nie? O, proszę bardzo. Daliśmy radę. Nie wyskakują mi te. No nic. No to teraz tutaj. Jedź jak chcesz, stary. Mama, mana. Dobrze. Powtórzmy. Pierdolę. Może być tu. Ten nie podejdzie, a zaraz go sekcja łucznicza rozpierdoli. Nawet nie musi. 5 druidów dało sobie radę. Ech. Po co mi kurwa mana? Po co mi nawigacja? Weź już manę, jak już coś musisz brać. Weź ty. Zabij ty. Kurwa, nie. Z tymi to akurat nie wypada nam mieć jakichś strat. Z tymi nie. W ten sposób. Okej. Daj im grupową. Jeszcze w inicjatywie właśnie cię dogonisz ich. O. Dobra. Mamy. Zrobiliśmy. Bez strat, to by pomyślał. Okej. Powinienem bardziej uważać. Tłum. Ich może być z 200. Faktycznie, na tych to już bym zapisał. 200, 300, 400, jakoś tak. Nie, prawie 200. Tych też. I teraz wy. Okej. Zajebiście. Jest zajebiście. Jedziemy dalej. Sfora. No, zapiszmy na tym. Okej. O kurwa. No w sumie i tak nie miałem tam chyba żadnych ciekawych rzeczy do wzięcia.
No zresztą wyjątkowa intuicja nie jest taka zła. Chyba. To znaczy są lepsze, wiadomo, no. Tutaj akurat nie ma nic wątpliwości, mam nadzieję. No ale zawsze. Dobrze. Wszystkich bez strat, proszę bardzo. Bardzo dobrze. Okej, wisior mistrzostwa. Zakładamy. On jest spoko, z tego co pamiętam. Daje bohaterowi darmowy poziom podstawowego talentu. Kolejny poziom przybywa nawet wtedy, kiedy bohater ma talent na poziomie ekspert. O! Proszę bardzo, mistrzowski mściciel. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, jestem zadowolony. Okej. Dwa z czterech artefaktów znaleziono. A tutaj? Dobrze, będziemy musieli się przejść. Czas, o kurwa. 25 minut, dobra, to wystarczy, to widzimy się, jak tam będę gdzieś bliżej.